Witam serdecznie. Kolejny odcinek relacji z programu TechPeaks dwa tysiące czternaście, w którym chciałbym podzielić się z Tobą naszym osobistym doświadczeniem pivotu, który właśnie w tym momencie dokonujemy. Jeśli oglądałeś moje wcześniejsze nagrania, to zapewne wiesz, iż przyjechałem tutaj z gotową ideą odnośnie aplikacji, która miała pomóc ludziom w nauce języków obcych. Miała pomóc w ten sposób, iż dbała o Twoją motywację, ponieważ jak niemal wszędzie w nauce języków obcych ważna jest systematyczność, czyli nauka dzień po dniu. Ziarko do grosza i <laughs> będzie kokosza, jak to mówią polskie przysłowie. Wielu ludzi ma z tym problem i my postanowiliśmy ten problem rozwiązać poprzez genialny model biznesowy. Model biznesowy, który przeczytałem w książce Chrisa Andresena pod tytułem Free, polega on na tym, iż możesz coś robić, na przykład chodzić na siłownię, czy w naszym przypadku uczyć się języków obcych, zupełnie za darmo. Pod warunkiem, iż robisz to regularnie i systematycznie. Jeśli nie, to musisz zapłacić miesięczną opłatę. Kwota tej opłaty powinna być na tyle duża, aby zmotywować Cię do tej nauki, aby jej strata była dla Ciebie bolesna. I z tą właśnie ideą przyjechaliśmy tutaj do Trento. Na miejscu popełniłem jeden bardzo poważny błąd, jeśli chodzi o tą ideę, a mianowicie zacząłem uczyć się włoskiego. I ten błąd się przysłowił, ponieważ ten błąd pozwolił mi w jakiś sposób zweryfikować tę całą ideę. Ponieważ najlepsze w tym pomyśle to był ten model biznesowy. Strata własnych języków obcych, ok, to jakby trzeba było to dostarczyć, aby sprawdzić ten model biznesowy. W związku z tym doświadczenie nauki, które chcieliśmy dostarczyć, no nie było atrakcyjne. Kiedy zacząłem uczyć się włoskiego, próbowałem różnych metod, różnych aplikacji, to okazało się, że za nic w świecie nie skorzystałbym z swojej własnej aplikacji, którą to zrobić. Po prostu ta metoda nauki jest mało efektywna, jest mało skuteczna. Nawet jeżeli te pieniądze zmotywują mnie do codziennej nauki, to korzyści z tej nauki wyniesione nie będą jakieś rewelacyjnie wielkie. To było pierwsze czerwone światło odnośnie naszego pomysłu.
Drugie to nasz cel, znaleźć sto osób, które wybiera sobie kwotę, jaką chce wpłacić do aplikacji, jaką chce postawić na to, że będzie uczyć się codziennie. Potem zostawimy maila, żebyśmy dali znać później aplikację. Takich osób miało być sto. Nie znaleźliśmy ich, w związku z tym pojawiło się drugie czerwone światło i w międzyczasie pojawiało się pomarańczowe światło, jeśli chodzi o feedback od innych ludzi w TechPeaks, iż challenge, jakim jest nauka języków, jest bardzo, bardzo duży. Jest dużo graczy na tym rynku i to jest naprawdę trudne, żeby dostarczyć takie doświadczenie nauki, które będzie skuteczne, które będzie angażujące, które będzie radością samą w sobie. I że może warto skupić się na tej samej motywacji. No i w wyniku tych różnych świateł, zazwyczaj czerwonych, które nam świeciły, stwierdziliśmy, ok, pora zrobić pivot, odejść od języków i skupić się na motywacji, zrobić coś, co pomoże ludziom w realizacji ich celów, spełnianiu marzeń. Co to dokładnie jest? Tego jeszcze nie wiemy. Tym razem nie chcemy się fokusować za bardzo na rozwiązaniu. Chcemy porozmawiać z pięćdziesięcioma ludźmi o tym, jak oni się motywują, co robią, że osiągają swoje cele i co robią, gdy ich nie osiągają i jakiej pomocy wtedy by potrzebowali. Chcemy, aby dziesięć spośród tych osób to były osoby, które naprawdę w swoim życiu osiągnęły dużo albo pomagają zawodowo innym w realizacji celów, czyli różnego rodzaju coachowie, trenerzy rozwoju osobistego. W wyniku tego chcemy po dwóch tygodniach takich rozmów usiąść, przeanalizować wnioski i stworzyć wizję początkową, co nasza aplikacja powinna robić, aby spełniała potrzeby jak największego grona ludzi. Tak więc mamy właśnie za sobą pierwszy pivot. Oj, było to ciężkie. No naprawdę było to ciężkie stwierdzić, rzucamy ten pomysł, był w mojej głowie od jakiegoś, jakiegoś roku i, i iść w drugą stronę. Ale to jest też cenna lekcja, którą polecam wam wszystkim. Yy, nie zakochiwać się w idei. Tak się często mówi, ja się z tym nie zgadzam. Powinno się oczywiście w niej zakochiwać, ale nie na pierwszej randce. Pochodzić ze sobą trochę, zobaczyć, jak to jest i, i jeżeli to jest to, jeżeli to jest to, to wchodzimy na dwieście procent i nie ma, nie ma przeproś. Ale jeżeli to nie jest to, to mówimy sobie jak najwcześniej do widzenia, szerokość na trasie i nie marnujemy swojego czasu, swojej energii, swoich zasobów na coś, co, co, co jest nie tak jest, co nikomu się nie przyda.
To jest lekcja, którą chciałbym podzielić się z Wami. Jeżeli spotykacie po drodze takie czerwone światła, najczęściej te światła będą w opiniach innych ludzi. To może to jest znak, że warto zastanowić się nad tym, czy to robicie, czy to robicie, czy to, co robicie, ma służyć Wam, czy innym ludziom. I jeżeli chcecie na tym, na tym zarabiać, chcecie, żeby inni ludzie wam płacili, to musi to służyć im, a więc słuchajcie ich zdania, a nie tylko swojego. A swoje zdanie też budujcie nie na podstawie swojego widzimisię, takiego myślenia życzeniowego. Hmm, no tak, mam wspaniały pomysł, teraz trzeba go spełnić, tylko wejdźcie w tą perspektywę użytkownika, tak jak ja weszłem w perspektywę człowieka uczy języków obcych i poczujcie ten ból na własnej skórze. Wtedy dowiecie się, czy wasze rozwiązanie jest naprawdę tym, które powinno być stworzone. Tak więc, moi drodzy, podsumowując, zachęcam Was serdecznie do zostawienia pod nagraniem swoich komentarzy. Jeżeli chcecie podzielić swoimi doświadczeniami odnośnie tego, jak się motywujecie, jak osiągacie swoje cele, co jeszcze mogłoby w tej dziedzinie Wam pomóc, jak i także chcielibyście pomóc innym w osiągnięciu ich celów i marzeń, jeśli chcielibyście dołączyć do zespołu, potrzebujemy w sumie każdego, jeśli chodzi o spektrum działalności programistów, designerów, ludzi o social media. Jeśli jesteś zainteresowany, zostaw, zostaw swój komentarz, odezwiemy się do Ciebie, pogadamy. A tymczasem życzę Wam przyjemnego, owocnego poniedziałku. Do usłyszenia we wtorek, w którym opowiem Wam, nie w którym, podczas którego opowiem Wam o tym, co się święci w TechPeaks na najbliższym tygodniu. A święci się naprawdę sporo. Do usłyszenia, miłego dnia.